Elektryk dba o wychowanie fizyczne swoich uczniów. Świadczy o tym bogata oferta pozalekcyjnych zajęć sportowych. Piłka ręczna, koszykówka, siatkówka, prowadzone zarówno w grupie chłopców, jak i dziewcząt, to tylko niektóre z nich. Dbałość o sport daje efekty w postaci licznych sukcesów na arenie międzyszkolnej. Na stronie naszej szkoły zamieszczane są informacje o licznych osiągnięciach naszych sportowców, kolegów i koleżanek. Czy mógłby Pan nam opowiedzieć o ich sukcesach?
Tak, oczywiście. Nasza szkoła jest obecnie, można powiedzieć, najbardziej usportowioną szkołą ponadgimnazjalną w Siedlcach. Od kilku lat zajmujemy czołowe miejsca w współzawodnictwie szkół ponadgimnazjalnych. W ubiegłym roku w Siedlcach nasza szkoła zajęła pierwsze miejsce. 2 lata temu mieliśmy drugie i 3 lata temu mieliśmy pierwsze miejsce. W bieżącym roku szkolnym zdobyliśmy już 4 złote medale we współzawodnictwie w narciarstwie biegowym chłopców, w piłce ręcznej dziewcząt i chłopców i w koszykówce chłopców. Mamy również srebrny medal w narciarstwie biegowym dziewcząt. No i czekamy na kolejne, bo jeszcze współzawodnictwo się nie zakończyło. Liczymy na medal w piłce nożnej chłopców.
Rozwój sportowy nie byłby możliwy bez odpowiedniej bazy lokalowej. W skład jej wchodzi wyremontowana hala sportowa, w sąsiedztwie której funkcjonują siłownia i sala fitness oraz nowoczesne boisko do piłki nożnej znajdujące się przy budynku internatu.